Statuetki wręczono podczas gali zorganizowanej w hotelu Sport. Jury spośród nadesłanych zgłoszeń wybrało zwycięskie podmioty gospodarcze. Wybór nie był prosty.
Ja mam tą przyjemność, ten zaszczyt być już po raz trzeci w kapitule konkursu Firmy na Medal. I nie ukrywam, że zawsze jest to duży, duży kłopot, żeby ocenić tych przedsiębiorców. Tym bardziej, że ja jestem patriotą lokalnym i wszystkich tych naszych kochanych pracodawców chciałbym jak najlepiej tutaj sklasyfikować. No, trzeba jednak wybrać, tak? Tego wyboru dokonaliśmy. Ja gratuluję laureatom, gratuluję firmom, które zdobyły te prestiżowe statuetki Firmy na Medal i myślę, że napędzi ich to do dalszego rozwoju tych firm i do dalszego inwestowania w regionie.
Wśród podmiotów zatrudniających do 50 osób wygrała zelowska firma Omaplast spółka z o.o.
Firma nasza ma profil działalności polegający na produkcji i przetwarzaniu, produkcji opakowań z tworzyw sztucznych, na przetwarzaniu tworzyw sztucznych. Tak naprawdę działamy od 2008 roku. Na ten moment zatrudniamy 23 osoby. Tak naprawdę rynek nasz zbytu to jest rynek polski.
Wśród dużych firm wygrało bełchatowskie przedsiębiorstwo Batis.
Firma branży samochodowej, działamy. W tym roku akurat mija 20 lat, jak żeśmy rozpoczęli swoją działalność. Zatrudniamy ponad 80 bodajże ludzi. Zajmujemy się, jak powiedziałem, branżą samochodową, transport międzynarodowy i krajowy, serwis samochodów ciężarowych i osobowych, sklep części zamiennych, stacje paliw, okręgowa stacja kontroli pojazdów.
Zarówno Forum Gospodarcze, jak i Firmę na Medal patronatem objął wojewoda łódzki.
Cieszę się bardzo, że ten konkurs tutaj w powiecie bełchatowskim się odbywa, bo to jest też rola samorządu, żeby pomagała firmom i promowała je. I cieszę się, że w tym konkursie, gdzie mamy przecież olbrzymią firmę PGE, GIEK, wzięło udział 150 firm. To świadczy o tym, że mimo że mamy olbrzymią firmę, to jednak wokół rozwija się znakomicie przedsiębiorczość i te małe i drobne firmy, które są podstawą rozwoju gospodarczego Polski, tutaj w powiecie bełchatowskim rozwijają się bardzo dobrze.
Wyróżnienia otrzymały wszystkie biorące udział w konkursie firmy.